Siemanko, ja jestem Łukasz, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak wykonać kubek. Ja niestety tokarki nie posiadam, ale znalazłem na to trochę inny sposób i chciałem Wam go dzisiaj pokazać. Przełączę się z kamerki, ją podprowadzę, pokażę Wam, co będzie nam potrzebne. Dobra, zaczynamy, hej! Szczęścia, no to po kolei będziemy potrzebować wiertareczki, którą zamontuję na statywie. To przede wszystkim otwornik. Za chwilę Wam pokażę, co z tym zrobimy. Jakieś okularki, ściski, trochę materiału i będziemy robić kubek. Nie wiem, czy będzie jeszcze z uchwytem, czy nie, ale to zobaczycie już na końcu. Dobra, lecimy z tematem.
No dobra. Mamy w takim razie już przygotowany nasz cud kubeczek. Oczywiście go trzeba przeszlifować. Mam dla Was pewien tip. Gdzieś go podłapałem. Z wycinanek, może nie wcześniejszych, bo to akurat sklejka. Mamy takie krążki odpowiadające wymiarowi tej otwornicy. Skręcimy go, to jest śruba zamkowa, zakontrowana tutaj. Włożymy teraz to, za chwilę Wam pokażę, pod wiertarkę. Żebyście dobrze zrozumieli. To kawałek szmatki potrzebujemy. Wkładamy w to. Zakleszczamy i robimy sobie mini, może nie tokareczkę, ale mikro szlifiereczkę. Dobra, za chwilę Wam pokażę, jak to dokładnie działa. Lecimy z tematem dalej, chodźcie.
Siemanko. Kubeczki gotowe, można z nich pić. Na pewno nie ciekną, więc jest ok. Oczywiście posmak oleju trochę pozostał, płukałem parę razy, jeszcze jest. Ogólnie z tego co mi wiadomo, powinno się wewnątrz kubeczków zalewać żywicą epoksydową do wyschnięcia i wtedy by były w pełni wodoodporne. Ale wydaje mi się, że będą spoko. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Chcecie zostawić suba tutaj, wejść na Instagrama tutaj i do następnego. Trzymajcie się, cześć!